Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie wodniki, witam. To jest czytanie na okres 7-13 listopad 2022 roku. Moje drogie wodniki, tutaj będziecie mieć pewnie później w okolicach 8 albo nawet i w nocy z 8 na 9 wgrany ten film, troszkę później zapewne. Moje drogie wodniki, główną energią i w ogóle głównymi takimi wydarzeniami, słuchajcie, astrologicznymi, astronomicznymi tego tygodnia to jest pełnia księżyca, która ma miejsce we wtorek 8 listopada. Moi drodzy, wtorek 8 listopad, właśnie pełnia księżyca i równocześnie również jego zaćmienie. Księżyc będzie w znaku byka, a słońce w tym czasie w znaku skorpiona. Zobaczcie, obydwa znaki mówią o jakichś głębiach, o czymś, co jest bardzo głęboko ukryte, o różnych skarbach, może o pewnego rodzaju nawet i podstawach, tylko że byk zupełnie inna energia w zupełnie innym miejscu, bo to żywioł ziemi, a skorpion jeszcze w innym miejscu, moi drodzy, głęboko wnętrze, woda, jakieś właśnie tego typu sprawy, tak? Coś głęboko ukryte w jakiejś toni na przykład, a to coś innego od strony byka bardzo głęboko ukryte w ziemi. Wszystko to, słuchajcie, to są takie troszeczkę porównania, ale moi drodzy, ja w ogóle całą tą aurę astrologiczną tego tygodnia nazwałam po prostu astrodramą. To jest astrodrama, bo moi drodzy, również tutaj w pikanterii dodaję fakt, że jest retrogradacja Marsa, a Mars retrograduje od 30 października i właśnie tutaj teraz w listopadzie bardzo mocno różne energie z niego wpływają. Jedną z nich, moi drodzy, to jest to, że potrzebujemy szukać sobie nowego miejsca, nowych przestrzeni. Chcemy na przykład różne rzeczy zmieniać w domu, różne rzeczy, słuchajcie, przebudowywać, różne rzeczy wyrzucać, usuwać. No i oczywiście, tak jak powiedziałam, szukanie nowej przestrzeni. I moi drodzy, co jest ważne? Ważne jest tutaj też to, że jeśli chodzi o tą energię Marsa, to ona ma właśnie bardzo duży wpływ na całą tutaj energetykę miesiąca listopada, a o tym powiedziałam na czytaniu na miesiąc listopad, między innymi też dla waszego znaku. Moi drodzy, wyjaśniłam tam wpływ tego Marsa, jakie będzie on tutaj przynosił energię. Także zachęcam Was również do zapoznania się właśnie z tym czytaniem, tam sobie uzupełnicie. Tutaj tylko króciutko, słuchajcie, zawzmiankuję właśnie o tej energii Marsa. Moi drodzy, i cóż, pełnia w znaku byka i jego równoczesne zaćmienie tego księżyca. Moi drodzy, to tutaj takie energie jak przede wszystkim stawanie twarzą w twarz, a to z prawdą o nas samych, a to z naszą wewnętrzną prawdą, a to może jeszcze z jakąś inną prawdą, albo w ogóle, słuchajcie, stawanie twarzą w twarz na przykład z naszym poprzednim pokoleniem, albo i z pokoleniem, które jest po nas.
Więc moi drodzy, to są różnice też pokoleń tutaj. To jest, słuchajcie, chęć naprawdę uwolnienia stresu i uwolnienia energii. To jest chęć szukania naprawdę rozwiązań tych wszystkich spraw, tego, co jest bardzo głęboko w naszym wnętrzu, no bo chcielibyśmy, żeby w końcu zagościł uśmiech na naszej twarzy. Moi drodzy, to też dzięki wpływowi Marsa szukanie sobie swojego powołania, swojego miejsca zgodnego z powołaniem. Moi drodzy, no i właśnie ta wcześniej wspomniana różnica pokoleń. Będziemy również właśnie konfliktowali się troszeczkę z na przykład poglądami pokoleń, które są w nas. Poprzednie pokolenia i ich poglądy, które są w nas, które zostały nam na przykład wpojone jako nauka, jako wiedza, jako wychowanie, jako przeświadczenie. No i moi drodzy, konfrontacja z tym wszystkim. Będziemy też wyciągali lekcje z takich różnych życiowych doświadczeń, właśnie poprzez też konfrontację z różnicą pokoleń. Specyficzny to, słuchajcie, czas i energie właśnie tego będą nam tutaj, moi drodzy, towarzyszyły aż do w zasadzie końca tego tygodnia. No i co, moje drogie wodniki, chciałabym Wam tylko jeszcze przypomnieć, że podlinkuję na dole w opisie filmiku tą playlistę, gdzie możecie znaleźć czytanie miesięczne na listopad 2022 dla Was i tam się też więcej dowiedzieć na temat energii Marsa i oczywiście też jest tam czytanie kart. Zapraszam i zachęcam. Moi drodzy, przypominam, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami tutaj rezonować, może sobie rezonować w części, w całości lub zupełnie nie rezonować, może sobie zarezonować na początku tygodnia, pod koniec, w środku, za dwa, za trzy. Moi drodzy, takie czytanie nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Proszę pamiętać, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli potrzebujecie jakiegoś wsparcia, bo macie do podjęcia jakieś bardzo ważne decyzje, no to wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku, WhatsApp, Messenger, moi drodzy, i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który również jest podpięta aplikacja WhatsApp. Można się, moi drodzy, ze mną skontaktować właśnie przez ten numer telefonu i przez tę aplikację. To jest informacja dla osób, które są za granicą, chciałyby się ze mną skontaktować. A ja już teraz, moi drodzy, wybieram tutaj karty dla moich drogich wodników, dla moich sympatycznych wodników, z którymi zawsze bardzo fajnie mi się rozmawiało, zawsze miałam niesamowite porozumienie intelektualne z wodnikami, bo wodniki wieloma rzeczami się interesują i zawsze z nimi można na jakiś ciekawy temat porozmawiać. Moi drodzy, poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną wodników, rezonujące ze mną wodniki na nadchodzący czas 7-13 listopada 2022. A, tutaj się jedna karta odkryła. Dobra, patrzymy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia.
Szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę Króla Denarów. Król Denarów, moi drodzy, wyszedł jako ostrzeżenie dla poprzedzających Was bodajże koziorożców. Także możecie sobie tam zerknąć, może macie też coś wspólnego z koziorożcami. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną wodników. Rezonujące ze mną wodniki 7-13 listopada 2022. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moi drodzy, pod spodem talii macie kartę zamyślonego. Zobaczcie, tutaj siedzi pan i tu siedzi pan. Jeden na tronie, drugi na ławeczce. Jeden nie za bardzo aktywny, raczej taki, słuchajcie, też pasywny człowiek. A tutaj człowiek, który też jest pasywny, też, słuchajcie, podejmujący decyzję. O co chodzi? Na pewno znajdą się tutaj w tym czytaniu wodniki, które są zmuszone, ale będą zmuszone, będą chciały podejmować, słuchajcie, jakieś decyzje dotyczące jakiejś sytuacji, która w waszym życiu dobrnęła już końca, dobrnęła już do jakiegoś finału, jest już po prostu, można powiedzieć, wszystko stoi pod ścianą i moi drodzy, co? Czas podjąć po prostu decyzję, aczkolwiek jeszcze nie ma działań. Są też tutaj na pewno takie wodniki, one się odnajdą w tym czytaniu, które dobrnęły do końca, podjęły decyzję i będą podejmowały działania. <laughs> Więc słuchajcie, tu takie właśnie dwie opcje. Coś się kończy, coś jest. Coś tutaj dotyczy. To dotyczy spraw finansowych, zawodowych, to dotyczy również jakiejś nieruchomości i spraw, słuchajcie, związanych właśnie z zamknięciem czegoś, zamknięciem jakiegoś etapu. Może to dotyczyć zamknięcia działalności, moi drodzy. Może to dotyczyć również tego, że relacja osiągnęła już pewien poziom, pewien kres i już tutaj poza to nie wyjdzie. I moi drodzy, zdajecie sobie z tego sprawę. To jest też, niektóre wodniki tutaj zaczynają coś od nowa. Mogą kończyć jakąś pracę, mogą kończyć wykonywanie nawet jakiegoś zawodu. Stwierdzacie, że już żeście osiągnęły tam wszystko i chęć zaczęcia czegoś od nowa, czegoś nowego, zupełnie nowego. No niesamowite, moje drogie wodniki, to jest też związane w jakimś sensie z waszym przeznaczeniem. Coś tutaj czujecie, że gdzieś tam czeka na was jakieś przeznaczenie, coś tam, jakaś może i nowa relacja. Właśnie też tutaj niektóre z was dochodzą do wniosku, że jak przeznaczenie już się skończy, tak już zgodnie z przeznaczeniem to już tutaj jakieś, słuchajcie, użyteczność czegoś, nawet jakiejś relacji, znajomości, czegokolwiek w waszym życiu dobiegła końca, a wy, moi drodzy, szukacie nowego przeznaczenia i wiecie, że przeznaczenie czeka gdzieś na was jeszcze w innym miejscu. No właśnie, to jest koniec. Pamiętam, że chyba taki właśnie taki koniec, coś takiego i takie, słuchajcie, od jednej bardzo Takiej niskiej wibracji, energii, od takiej załamki aż do takiej euforii. Właśnie takie karty mi wyszły na czytaniu miesięcznym dla Was na listopad. Zwróćcie na nie uwagę. Moi drodzy, jaka ogólna aura tygodnia? Karta dziesiątka kielichów oraz karta wdowy. Moi drodzy, szarpać Wami będą po prostu emocje związane z jakąś sprawą, która się kończy, a między tym, co nowego się zaczyna. Moi drodzy, karta wdowy mówi faktycznie wyraźnie o tym, że coś się kończy, coś się zaczyna, zamyka się jakiś etap w Waszym życiu. Możecie jeszcze tutaj wracać emocjonalnie do czegoś, możecie sobie jeszcze nawet troszeczkę popłakać. To może być jakiś etap związany, słuchajcie, z relacją, to może być jakiś etap związany z jakąś pracą zawodową, to może być jakiś również etap, słuchajcie, związany z Waszą rodziną i coś tutaj na tle rodziny, na polu rodziny. Tutaj też troszeczkę emocji i wzruszeń dotyczących jakiejś kobiety, może być to starsza kobieta w domu, moi drodzy, może być to przyjaciółka, może być to też jakaś w ogóle ważna dla Was kobieta. Moi drodzy, troszkę tutaj emocji. Dla niektórych wodników widzę tutaj robienie jakiejś blokady, właśnie troszeczkę takiej emocjonalnej, ze względu na taką kobietę, która lubi Wam troszkę zagrać na emocjach, tak? I zdajecie sobie z tego sprawę, że coś trzeba tutaj zamknąć, coś trzeba zakończyć, być może w pewnym momencie już nawet coś tam żeście przymknęli, domknęli, po to, żeby się nie denerwować, po to, żeby więcej już jakichś takich dziwnych nastrojów nie było, ale niestety ten temat może jeszcze tutaj wrócić na tapetę. Być może właśnie w związku z tym będzie u Was miało miejsce takie to uwolnienie stresu związanego z tą sytuacją, z tą kobietą. Moi drodzy, zamknięcie jakiegoś etapu w życiu, zakończenie relacji, zakończenie działalności, zakończenie również, słuchajcie, faktycznie jakiejś pracy. Kochani moi, zakończenie też jakiegoś etapu w relacji, zakończenie pracy takiej, która no gdzieś tam jakoś tam w jakiś sposób Was poprowadziła w jakąś stronę. Ja widzę, że wodniki mają tutaj wrażenie naprawiania w tym tygodniu przeznaczenia, naprawiania tego, co po prostu kiedyś popsuł los. I faktycznie tutaj coś takiego może mieć miejsce, moi drodzy. Coś kiedyś popsuł los, wy z powrotem tutaj wracacie na drogę przeznaczenia. Relacja, tutaj też jest jakąś pomoc innym, moi drodzy, tutaj może też jakaś udzielenie pomocy właśnie jakiejś kobiecie z rodziny, bliskiej, ważnej kobiecie, moi drodzy, ale też Wam ktoś może tutaj udzielić pomocy takiej emocjonalnej. Widzę, że tutaj dużo wodników może w tym tygodniu faktycznie korzystać z jakiejś pomocy niekonwencjonalnej, ezoteryka, coś w tym stylu, tak? Bardzo ważna jakaś kobieta, słuchajcie, faktycznie ta kobieta może się zajmować takimi rzeczami, bym rzekła, no takimi jak akurat w tym momencie ja coś tutaj robię, tak? Więc być może tutaj też taka dla Was tutaj historia, jakieś troszeczkę rozszalałe emocje, więc no faktycznie zwróćcie może uwagę na to, żebyście się za bardzo nie indoktrynowały jakimiś, słuchajcie, dziwnymi ogólnymi czytaniami. Tak jakoś mi to przyszło tutaj w tej chwili. Moi drodzy, jakie macie szanse w tym tygodniu? Karta piątki denarów oraz karta dziecka. Kochani moi, Macie możliwość pozbycia się po prostu lęków i strachów, to po pierwsze. Po drugie, macie możliwość zakończenia czegoś, co jest już w połowie rozpoczęte albo w połowie zakończone. Połowa, tak? Osiągnięcie jednej połowy i wejście, moi drodzy, w jakiś drugi etap, tak? Dla niektórych z Was jest to, nie wiem, nawet połowa, pół roku, może ukończenie, słuchajcie, przez dziecko pół roku. Te panie spod znaku wodnika, które tutaj na przykład oczekiwały potomstwa, wyczekiwały potomstwa, ja widzę, że się Wy możecie tutaj, moje drogie, właśnie być jakby w połowie ciąży, w połowie, pierwszy okres, pierwszy czas, jakiś taki trudniejszy tutaj i uspokojenie emocji z tym związane, uspokojenie myśli. Dla innych wodników, moi drodzy, widzę, że tutaj kończy się jakieś drżenie, kończy się jakieś poplątanie z pomieszaniem, kończy się okres taki, gdzie po prostu wydatkowaliście energię na różne rzeczy, które Was po prostu rozpraszały i moi drodzy, między innymi to jest związane z jakimś zabezpieczeniem finansowym. Są też tutaj wodniki, które, słuchajcie, muszą sobie coś wyjaśnić, co dotyczy ezoteryki. Coś związane jest z dzieckiem, coś związane jest z dzieciństwem. Tutaj widzę jakiś pewnego rodzaju niepokój. Ja mam tylko tutaj dla Was taką radę, żebyście właśnie nadmiernie nie szukali czegoś właśnie w ezoteryce. Nadmiernie właśnie nie zwalali tego, tak, że tu gdzieś coś się dzieje, jeżeli ja mam jakieś tam historie, coś tam się dzieje, jakieś tam problemy, to może w dzieciństwie ktoś coś na mnie zrobił, może mi jakieś uroki rzucił, bo tutaj widzę nawet tego typu historie. I wy się od tego, moi drodzy, tutaj uwalniacie. To jest jakieś uwolnienie, widzę jakieś wyjaśnienie po prostu tego tematu, tak? To nie jest tak, bo moi drodzy, szukacie jakichś rozwiązań, ale to nie właśnie, nie w tym miejscu, więc nadmiernie nie pokładamy jakiejś nadziei, nie wiadomo w jakiej ezoteryce, w czymś takim, tak? Więc na to zwróćcie uwagę. Zakończenie też, moi drodzy, jakiegoś niepokoju i zakończenie po prostu obawy, co to będzie, jeżeli ja zamknę jakieś rzeczy, które miałem czy miałam nadzieję, że faktycznie będą mi przynosiły jakieś zyski, możliwości, będą się rozwijały, one się po prostu nie rozwijały i ja je tutaj sobie zakańczam. Moi drodzy, to jest też strach o coś, ale kończy się ten strach, dobrnięcie do połowy, dokonywanie jakiegoś rozliczenia, rozrachunku, moi drodzy, z jakimiś nowymi przedsięwzięciami, jakimiś nowymi inwestycjami w waszym życiu. Jeszcze to też tutaj widzę jakieś nowe zadanie, nowa praca, czyli coś robicie nowego. Niektóre z Was faktycznie tutaj właśnie skończyły coś, praca w nowym miejscu, ewentualnie to może być też praca w nowym miejscu waszego partnera, ale bardziej raczej tu mi coś na was się, moi drodzy, pokazuje, tak? Więc tego typu historie tutaj u moich wodników widzę. Jakie macie zagrożenia? Karta ósemki buław oraz karta fałszu. No właśnie, moi drodzy, niewłaściwe wiadomości, złe wiadomości, słuchanie dziwnych wiadomości, słuchanie wiadomości od ludzi, którzy są fałszywi, nieprawdziwi, kochani moi, kłamstwo. Zresztą tutaj też widzę bardzo dużo kłamstwa. Więc Uważajcie właśnie na jakieś kłamstwa dochodzące ze świata zewnętrznego. Uważajcie na kłamstwa jakieś, nie wiem, wyczytane w gazetach, wysłuchane na YouTubach, telewizjach, radio i słuchajcie, czy jakieś internety. Więc uważajcie na tego typu tematy, na tego typu sprawy. Właśnie uważajcie też na miejsce, na środowisko, w którym jesteście, bo tam możecie być po prostu oblepieni taką energią fałszu, kłamstwa i naprawdę jakiegoś braku ruchu i rozwoju. Moi drodzy, podjęte decyzje. Być może tutaj też nawet ktoś z otoczenia, jakieś środowisko będzie próbowało Was odwieść od Waszych planów, będzie próbowało Was odwieść od realizacji czegoś, a szczególnie jeżeli na przykład wodniki zdecydowały się wejść na taką ścieżkę właśnie pracy z ludźmi, pomaganie ludziom, to jest naturoterapia i różne tego typu sprawy. Ósemka buław, moi drodzy, mówi o tym, że właśnie może być jakiś dziwny przepływ energii, zły przepływ energii, ktoś może chcieć Was tutaj nawet blokować, bym powiedziała. Uważajcie też na miejsce, w którym działacie, bo ono faktycznie może na Was bardzo źle wpływać, niedobrze, niewłaściwie. Jest to miejsce, gdzie jest dużo walki i dużo konkurencji. No faktycznie, jeżeli ktoś na przykład, słuchajcie, decyduje się robić coś na YouTube, czy właśnie bez względu w jakiej dziedzinie, ale decyduje się po prostu wyjść na taką szerszą, słuchajcie, jakąś, w jakiejś, dla szerszej publiczności, no to tutaj się zadziewa naprawdę bardzo nieciekawie czasami, a już szczególnie jeżeli to dotyczy dziedziny ezoteryki. No niestety to tak jest, moi drodzy. Tu trzeba się liczyć z jakimś obstrzałem, dosłownie z takim obstrzałem, więc na to, moje drogie tutaj wodniki, uważajcie. Uważajcie też na jakieś kłamstwa albo jakieś pomyłki, które mogą wyjść, mogą się tutaj zadziać, słuchajcie, za pomocą SMS-ów, maili czy jakichś listów, ale prędzej tutaj widzę wiadomości, słuchajcie, przesyłane drogą elektroniczną, wszelkie wiadomości przesyłane drogą elektroniczną, więc uważajcie na to. Kłamstwa, tak? Jakieś kłamstwa, żeby to wasze kłamstwa przypadkiem nie wyszły na jaw, ewentualnie wy uważajcie na kłamstwa, które do was mogą docierać albo o was mogą być mówione, czy robione, czy czynione i jest to, słuchajcie, właśnie za pośrednictwem przekazu elektronicznego. Może ktoś nawet pisać na Was jakieś paszkwile, na przykład do miejsca pracy, tak? Albo jakieś donosy, albo coś w tym stylu, żebyście może jakieś mieli kontrolę w tych swoich prowadzonych działalnościach. Jeśli chodzi o relacje i o związki, moi drodzy, no właśnie, jeżeli jest coś na boku, ktoś tam coś się, słuchajcie, gdzieś udziela, albo wy, albo partner, więc tutaj widzę, że jakieś sprawy mogą po prostu wyjść na jaw. Fałsz, kłamstwo, że faktycznie to tutaj nie ma jakiegoś pożądania, faktycznie tutaj czegoś takiego nie ma. Uważajcie też na jakieś właśnie umowy, Coś, co Wam ktoś może tutaj oferować. Bardzo takie, słuchajcie, tutaj nagmatwane tutaj u Was widzę na ten tydzień, no ale to tak jest, słuchajcie, to jest taka energia, tak? Tutaj właśnie uwolnienie stresu, więc może faktycznie jakiś fałsz, po prostu będziecie musieli coś o czymś powiedzieć. Uwolnienie stresu może być bardzo dużo. Słuchajcie, nie było na przykład jakiegoś przepływu energii, informacji między Wami, między partnerem, albo może między Wami a jeszcze jakimiś innymi dla Was ważnymi osobami i tutaj może nagle zrobić się takie boom, tak? Więc na to, moje drogie wodniki, też uważajcie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zapraszam na czytania właśnie miesięczne i też na kolejne tygodniowe, moi drodzy. Ściskam i czekam na Was na następnym czytaniu.